Ok. Jest aktualizacja tematu kury. Kury przyjechały. Pierwsza partia kury rasy Rosa. Te mają jakieś dwadzieścia dwadzieścia jeden tygodni i powinny zacząć znosić nam zdrowe jajeczka za jakieś, no powiedzmy dwa tygodnie. Tak mówi teoria, zobaczymy jak będzie w praktyce. Kury dostają ziarno, jeszcze resztki karmy, ale już tej karmy nie chcą jeść, i wodę. Ziarna też jedzą niewiele, bo właściwie wcinają wszystko, co znajdą w trawie. To w ogóle jest niesamowite. Jak je przywieźliśmy, to przez pierwszy dzień ciężko było je wypędzić z kurnika, bo przez całe swoje życie były na farmie zamknięte. A teraz z kolei ciężko jest je z powrotem wpędzić do kurnika. Po prostu podobają mi się takie naturalne warunki. Mogą sobie pogrzebać w trawie, zjeść to, co im pasuje. No a przez to te jajka, które wyprodukują, będą normalne, zdrowe, a nie fermowe. No i kura ma chyba trochę lepsze życie. Na razie są tutaj na, w tym tymczasowym kurniku. W przyszłym roku wiosną zbudujemy im już taki drewniany kurnik przenośny. No i chodzą sobie tutaj wokół starej szopy. Plan jest taki, żeby im tą wybieg powiększyć, bo tu już zaczynają tą trawę dość mocno maltretować. Więc żeby je wyprowadzić tutaj na tą łąkę, żeby zaczęły ją użyźniać. Ale po kolei, bo pracy jest dużo. To to są kurki Rosa. A wczoraj przyjechały, uwaga, tarę, kury zielononóżki. Są bardzo płochliwe. W ogóle nie chcą wyjść z kurnika. Uciekają. Ale może się przyzwyczają. W każdym razie jajka od zielononóżek, z tego co mówi literatura, to jest Mount Everest, jeżeli chodzi o jakość jajek. No zobaczymy. One są w podobnym wieku co te kury Rosa, więc pewnie za jakieś dwa tygodnie powinny nas obdarzyć pierwszymi jajkami. Zielononóżki trzymają się razem. Póki co nie wyłażą z kurnika. Zobaczymy, jak będzie dalej. A już niebawem pojawi się temat pod tytułem brojlery, czyli mięsko. Na razie.